Jeśli mieszkasz w Stanach Zjednoczonych, Karta Praw nie jest tylko historią. To ona sprawia, że możesz krytykować rząd bez ryzyka aresztowania. To dlatego policja podlega ograniczeniom. To dlatego rząd nie może po prostu zabrać twojej własności, zmusić cię do przyznania się do winy, ani karać cię w okrutny sposób. I to dlatego konstytucja zakłada coś bardzo bezpośredniego. Władza będzie się rozszerzać, jeśli ludzie nie postawią jej granic. Karta Praw to pierwszych dziesięć poprawek do Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Została ratyfikowana w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i powstała dlatego, że wielu Amerykanów nie ufało jeszcze nowemu rządowi federalnemu. Dopiero co stoczyli wojnę z odległą władzą, która przeszukiwała domy, cenzurowała sprzeciw, kwaterowała żołnierzy i traktowała zwykłych ludzi jak poddanych. Karta Praw była odpowiedzią. Była linią narysowaną na piasku. W tym filmie przeczytam dokładnie to, co mówi każda poprawka, słowo po słowie, a następnie wyjaśnię, co to oznacza dla ciebie jako obywatela dzisiaj, prostym językiem i na konkretnych przykładach. Zacznijmy od tej najsłynniejszej i najczęściej wystawianej na próbę. Poprawka pierwsza. Oto pełny tekst. Kongres nie ustanowi żadnej ustawy dotyczącej ustanowienia religii, ani zakazującej swobodnego jej praktykowania, ani ograniczającej wolność słowa lub prasy, ani prawa ludzi do pokojowego zgromadzania się oraz do składania petycji do rządu o naprawienie krzywd. Co to oznacza? Pierwsza poprawka chroni pięć podstawowych wolności: religię, słowo, prasę, zgromadzenia i petycje. Po pierwsze, religia. Rząd nie może ustanowić oficjalnej religii państwowej. Nie może też zabronić ci praktykowania twojej religii, o ile nie naruszasz praw chroniących innych. Chodzi tu o wolność sumienia. Twoje przekonania nie mają być przypisane przez państwo. Po drugie, wolność słowa. Możesz mówić, co myślisz. Możesz krytykować wybranych urzędników. Możesz dyskutować, przekonywać, argumentować i protestować. Pierwsza poprawka jest powodem, dla którego sprzeciw polityczny jest tu legalny. To nie znaczy, że znikają wszystkie konsekwencje. Nadal możesz stracić przyjaciół, nadal możesz stracić klientów, ale rząd nie ma prawa karać cię tylko za wyrażanie poglądów. Po trzecie, prasa. Wolna prasa oznacza, że dziennikarze mogą badać władzę. Oznacza to, że rząd nie decyduje, jakie informacje mogą istnieć. To jeden z powodów, dla których reżimy autorytarne zaczynają od atakowania mediów. Jeśli kontrolujesz informacje, kontrolujesz rzeczywistość. Po czwarte, zgromadzenia. Masz prawo pokojowo się gromadzić. Marsze, demonstracje, czuwania, spotkania związkowe i działania społeczne są chronione. To ma znaczenie, ponieważ zmiana rzadko dokonuje się w izolacji. Ludzie zmieniają systemy razem. Po piąte, petycja.
Możesz domagać się, aby rząd odpowiedział na krzywdy. Obejmuje to kontaktowanie się z przedstawicielami, składanie skarg, zabieranie głosu na spotkaniach publicznych oraz korzystanie z procedur prawnych w celu kwestionowania działań rządu. Mówiąc prosto, pierwsza poprawka mówi, że nie potrzebujesz pozwolenia, aby myśleć, mówić, publikować, organizować się i domagać się lepszych rozwiązań. Poprawka druga, pełny tekst. Dobrze zorganizowana milicja, będąca niezbędna dla bezpieczeństwa wolnego państwa, prawo ludzi do posiadania i noszenia broni nie będzie naruszane. Co to oznacza? Druga poprawka jest jedną z najbardziej dyskutowanych poprawek we współczesnej Ameryce. Aby jednak zrozumieć, co miała na celu, trzeba zacząć od lęku, który za nią stoi. Wczesne Stany Zjednoczone nie ufały stałym armiom kontrolowanym przez władzę centralną. Wielu ludzi uważało, że jeśli tylko rząd będzie posiadał broń, obywatele znów, znów staną się poddanymi. Dlatego poprawka prawo ludzi do posiadania i noszenia broni powiązane z bezpieczeństwem wolnego państwa. Dziś główny spór dotyczy regulacji. Jak daleko mogą sięgać przepisy, nie naruszając samego prawa? Różni ludzie interpretują to różnie, ale podstawowa zasada pozostaje taka sama. Relacja między obywatelami a władzą państwową zakłada, że ludzie nie mają być całkowicie bezbronni. Niezależnie od tego, czy popierasz surowsze przepisy, luźniejsze przepisy, czy coś pośrodku, napięcie konstytucyjne jest to samo. Równowaga między bezpieczeństwem publicznym a chronionym prawem. Poprawka trzecia, pełny tekst. Żaden żołnierz nie będzie kwaterowany w czasie pokoju w żadnym domu bez zgody właściciela, ani w czasie wojny inaczej niż w sposób przewidziany przez prawo. Co to oznacza? Ta poprawka powstała w odpowiedzi na konkretne nadużycia w czasach rządów brytyjskich. Koloniści byli zmuszani do przyjmowania żołnierzy w swoich domach. Nie było to tylko niewygodne, było to naruszające prywatność i budzące strach. Oznaczało to, że wojsko mogło funkcjonować wewnątrz życia cywilnego. Trzecia poprawka mówi, że twój dom nie jest własnością rządu. Nawet dziś wzmacnia ona szerszą zasadę. Dom jest chronioną przestrzenią prywatną. Państwo nie ma prawa się w nim rozgościć. Ta poprawka rzadko trafia dziś do sądów, ale jej przesłanie nadal ma znaczenie. Rząd, który może wejść do twojego domu według własnego uznania, nie jest rządem, który szanuje wolność. Poprawka czwarta, pełny tekst. Prawo ludzi do bezpieczeństwa ich osób, domów, dokumentów i mienia przed nieuzasadnionymi przeszukaniami i zatrzymaniami nie będzie naruszane, a nakazy nie będą wydawane inaczej niż na podstawie uzasadnionego podejrzenia, popartego przysięgą lub oświadczeniem oraz z dokładnym określeniem miejsca przeszukania i osób lub rzeczy, które mają zostać zatrzymane.
Co to oznacza? To jedno z najbardziej praktycznych praw, jakie posiadasz, ponieważ dotyczy codziennej władzy policji i nadzoru. Czwarta poprawka mówi, że rząd nie może przeszukiwać ciebie, twojego domu, twoich rzeczy, ani zabierać twojej własności bez uzasadnienia. Odrzuca losowe kontrole. Odrzuca nękanie jako politykę. Wymaga precyzji. Nakaz musi opierać się na uzasadnionym podejrzeniu. Oznacza to, że musi istnieć rzeczywisty powód, by sądzić, że doszło do przestępstwa. Musi być poparty przysięgą lub oświadczeniem, co oznacza, że ktoś formalnie bierze odpowiedzialność za prawdziwość tych twierdzeń. Nakaz musi także dokładnie określać, co ma być przeszukane i co ma zostać zajęte. Zapobiega to wyprawom na oślep i ogólnym nakazom dającym nieograniczone uprawnienia. Współczesne życie komplikuje tę kwestię, ponieważ twoje dokumenty i mienie mają dziś postać cyfrową. Twój telefon zawiera historię lokalizacji, prywatne wiadomości, finanse, zdjęcia, dane medyczne i relacje. Dlatego pytania związane z czwartą poprawką obejmują dziś przeszukania telefonów, śledzenie G P S, kamery domowe i masowe gromadzenie danych. Podstawowa zasada pozostaje taka sama. Prywatność jest domyślna. Ingerencja rządu musi być uzasadniona i ograniczona. W K piąta pełny tekst. Nikt nie będzie pociągnięty do odpowiedzialności za zbrodnię zagrożoną karą śmierci lub inną poważną zbrodnię bez aktu oskarżenia lub przedstawienia sprawy przez Wielką Ławę Przysięgłych, z wyjątkiem spraw wynikających ze służby w wojsku lądowym lub morskim albo w milicji w czasie wojny lub publicznego zagrożenia. Nikt nie będzie dwa razy narażony na niebezpieczeństwo życia lub zdrowia za to samo przestępstwo. Nikt nie będzie zmuszany w sprawie karnej do składania zeznań przeciwko sobie. Nikt nie będzie pozbawiony życia, wolności lub własności bez należytego procesu prawnego. Ani własność prywatna nie będzie zabrana do użytku publicznego bez słusznego odszkodowania. Co to oznacza? Ta poprawka jest rozbudowana, więc rozłóżmy ją na części. Po pierwsze, poważne przestępstwa federalne zazwyczaj wymagają aktu oskarżenia przez Wielką Ławę Przysięgłych. Wielka Ława Przysięgłych to grupa obywateli, która ocenia dowody i decyduje, czy zarzuty są uzasadnione. Jest to bariera między tobą a chęcią rządu do ścigania. Po drugie, zakaz podwójnego sądzenia. Nie możesz być sądzony dwa razy za to samo przestępstwo po uniewinnieniu w tym samym systemie. Rząd nie ma nieograniczonej liczby prób, aż uzyska pożądany wyrok. Po trzecie, zakaz samooskarżenia. Nie można zmusić cię do składania zeznań przeciwko sobie. To podstawa prawa do milczenia. Ciężar dowodu spoczywa na rządzie, nie na tobie. Po czwarte, należyty proces prawny. Rząd nie może pozbawić cię życia, wolności ani własności bez zachowania właściwych procedur. Oznacza to zawiadomienie, realną możliwość obrony i zasady stosowane konsekwentnie.
Po piąte, wywłaszczenie. Jeśli rząd przejmuje własność prywatną na użytek publiczny, musi zapewnić słuszne odszkodowanie. Chodzi o ograniczenie zdolności państwa do przejmowania tego, co posiadasz, bez uczciwej zapłaty. Mówiąc prostym językiem, piąta poprawka jest poprawką przeciwko zastraszaniu. Ogranicza naciski, skróty i przymus ze strony władzy. Poprawka szósta. Pełny tekst. We wszystkich postępowaniach karnych oskarżony ma prawo do szybkiego i publicznego procesu przed bezstronną ławą przysięgłych stanu i okręgu, w którym popełniono przestępstwo, o którym okręg ten został wcześniej określony przez prawo, oraz do bycia poinformowanym o charakterze i przyczynie oskarżenia, do konfrontacji ze świadkami oskarżenia, do przymusowego uzyskania świadków na swoją korzyść oraz do pomocy obrońcy. Co to oznacza? Szósta poprawka dotyczy uczciwości procesu karnego. Szybki proces oznacza, że nie możesz być przetrzymywany przez lata bez rozstrzygnięcia sprawy. Publiczny proces oznacza przejrzystość i ogranicza tajne nadużycia. Bezstronna ława przysięgłych oznacza, że o winie nie decyduje stronnicza władza, lecz grupa zwykłych obywateli oceniających dowody. Musisz znać zarzuty, ponieważ nie da się bronić przed czymś, czego się nie zna. Masz prawo konfrontować się ze świadkami, co oznacza, że oskarżenia nie mogą opierać się wyłącznie na anonimowych twierdzeniach bez odpowiedzialności. Masz prawo powoływać świadków na swoją obronę. Masz też prawo do obrońcy. W praktyce to różnica między uczciwym procesem a grą z góry przegraną. Prawo jest złożone, a obrona wymaga wiedzy i procedur. Krótko mówiąc, szósta poprawka wymaga, aby rząd działał uczciwie, gdy oskarża kogoś o przestępstwo. Poprawka siódma, pełny tekst. W sprawach prawa zwyczajowego, w których wartość sporu przekracza dwadzieścia dolarów, prawo do procesu przed ławą przysięgłych zostaje zachowane, a żaden fakt ustalony przez ławę przysięgłych nie będzie ponownie badany przez Sąd Stanów Zjednoczonych inaczej niż zgodnie z zasadami prawa zwyczajowego. Co to oznacza? Dotyczy to spraw cywilnych, a nie karnych. Sprawy cywilne obejmują umowy, roszczenia odszkodowawcze i niektóre spory majątkowe. Siódma poprawka zachowuje prawo do ławy przysięgłych w wielu sprawach cywilnych. Oznacza to, że nawet poza prawem karnym spory mogą być rozstrzygane przez obywateli, a nie wyłącznie przez sędziów. Ma to znaczenie, ponieważ sprawy cywilne mogą finansowo zrujnować życie. Mogą decydować o odpowiedzialności, odszkodowaniu i wiarygodności czyjejś historii. Poprawka chroni także rolę ławy przysięgłych jako ustalającej fakty. Sądy nie mogą dowolnie podważać jej ustaleń. Głębsza zasada to udział.
Zwykli ludzie są częścią wymiaru sprawiedliwości. Poprawka ósma, pełny tekst. Nie będzie wymagane nadmierne poręczenie, nie będą nakładane nadmierne grzywny ani stosowane okrutne i niezwykłe kary. Co to oznacza? Ta poprawka ogranicza karanie i władzę rządu. Nadmierne poręczenie oznacza, że kaucja nie może być ustawiona tak wysoko, by stała się karą przed wyrokiem. Nadmierne grzywny oznaczają, że państwo nie może finansowo niszczyć ludzi jako formy kontroli. Okrucieństwo i niezwykłość kary oznaczają, że nawet po skazaniu człowiek zachowuje godność. Państwo nie może stosować tortur, upokorzenia ani nieproporcjonalnego cierpienia. To poprawka przeciwko zamienianiu kary w spektakl lub zemstę. Poprawka dziewiąta. Pełny tekst. Wymienienie w Konstytucji niektórych praw nie będzie interpretowane jako zaprzeczenie lub umniejszenie innych praw zachowanych przez lud. Co to oznacza? To poprawka filozoficzna i ma większe znaczenie niż wielu ludzi sądzi. Konstytucja wymienia pewne prawa, ale dziewiąta poprawka mówi jasno: nie wolno zakładać, że prawa niewymienione nie istnieją. To bezpośrednie odrzucenie niebezpiecznego argumentu. Jeśli czegoś nie zapisano, to nie masz do tego prawa. Dziewiąta poprawka uznaje, że wolność człowieka jest większa niż jakikolwiek dokument. Poprawka dziesiąta, pełny tekst. Uprawnienia, które nie zostały przekazane Stanom Zjednoczonym przez Konstytucję, ani zakazane stanom, są zastrzeżone dla stanów lub dla ludu. Co to oznacza? Ta poprawka definiuje federalizm. Mówi, że rząd federalny ma tylko te uprawnienia, które przyznaje mu konstytucja. Cała reszta należy do stanów lub do ludzi. To kolejna granica przeciwko centralizacji władzy. Ma zapobiegać skupieniu całej władzy w jednym miejscu. Jednocześnie nie oznacza to, że stany mogą naruszać prawa jednostki. Nadal podlegają ograniczeniom konstytucyjnym, zwłaszcza wynikającym z późniejszych poprawek i ich interpretacji. Podstawowa zasada pozostaje niezmienna. Władza federalna jest ograniczona, a uprawnienia nieprzyznane nie są domniemane. Dlaczego Karta Praw nadal ma znaczenie? W tym momencie możesz pomyśleć, to stare, już to znamy. Ale rzeczywistość jest taka. Za każdym razem, gdy widzisz nagłówek o cenzurze, władzy policji, nadzorze, prawie do protestu, wolności religijnej, prawie do broni, surowych karach, konfiskacie mienia, opóźnieniach sądowych, wymuszonych zeznaniach lub nadużyciach władzy, widzisz kartę praw wystawianą na próbę. Karta praw nie jest dekoracją. To zestaw granic opartych na trzeźwym spojrzeniu na ludzką naturę. Zakłada, że ludzie u władzy czasem zrobią to, co wygodne, a nie to, co słuszne. Zakłada, że strach można wykorzystać do usprawiedliwienia wszystkiego. Zakłada, że rząd może stopniowo normalizować ingerencję, aż obywatele zapomną, że kiedykolwiek mieli prywatność. Dlatego Karta Praw robi coś bardzo amerykańskiego. Zmusza rząd do tłumaczenia się, wymusza procedury, wymusza odpowiedzialność i daje obywatelom język, którym mogą powiedzieć nie.
Zakończenie. Jeśli chcesz zrozumieć Stany Zjednoczone, nie zaczynaj od patriotyzmu ani sloganów. Zacznij od karty praw, bo to ona pokazuje, czego ten kraj się obawia, co ceni i co obiecuje. Obiecuje, obywatelstwo to nie pozwolenie, to chroniona wolność. Jeśli to było dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej długich materiałów wyjaśniających. A jeśli chcesz części drugiej, w której szczegółowo omówimy późniejsze poprawki rozszerzające prawa, takie jak czternasta poprawka i jej wpływ na należyty proces i równość wobec prawa, napisz o tym w komentarzach.